Witajcie w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy. Dziś, tak jak obiecałem, idziemy zanieść nasze księżyce do Hogwartu. Misje poboczne. Zlokalizuj na mapie. O! No i teraz wszystko wiadomo. Mamy akurat 9 księżyców. Porozmawiaj. Aha.
Keep looking for those moons, hmm? You'll save my sanity and we may get to the bottom of whoever's behind all.
Aha, czyli wystarczyło mu tylko dać i już umiem Alohomorę dwójkę, tak? No to kurwa nieźle. No to mnie zrobił trochę w chuj. Czekaj, czekaj. Nauczy mnie bardziej dobra, gdy znajdę wszystkie posążki. Aha. Czyli kurwa już nie ma, że mam mu przynieść tam ileś, tylko wszystkie, tak? 13. Aha. Dobrze, więc spotkajmy się, gdy będę ich miał 13. Cięcie. Zaraz będę.
No dobrze.
2 hours later.
No więc wracamy, kochani. Idziemy mu oddać już wszystkie nasze dominozy, czyli 13.
Hello, Mr. Moon. Oh, greetings. Any luck removing some more of those demiguise statues?
No oczywiście, że
Now that you've mastered Alohomora, no lock is unbreakable.
Okej, mamy Alohomorę.
But do feel free to keep finding demiguise statues and removing those moons.
No okej. Z tego co kojarzę, no to jakaś Alohomora tutaj powinna być, chyba. Poziomu trzeciego. Poszukamy po Hogwarcie. No, chciałbym sobie otworzyć i zobaczyć, czy jest trudniej, czy nie.
Revelio.
O! Przypadkiem. Małpa Azkabanu.
No ten czy drzewo znowu na niego. Dajcie mi jakąś kłódkę fajną. Nie ma kłódek. Zaraz zobaczymy. No nie mają kłódek. No. Tam jest ta pionka, tu jest to.
Revelio.
A ja chcę kłódkę. Tutaj jest już wyjście z Hogwartu chyba. Nad Jeleniem. Tutaj w ogóle nie byłem, tak naprawdę. Ani razu chyba. No ale sobie idziemy tędy. Uuu, jakieś kłódkę chcę.
Revelio.
Kłódek nie ma.
Dull and charms is dire.
Co to jest?
Nothing's as clever as playing with fire.
I don't think I can do this now. Best to come back.
Ci się znowu leją, nie? Dobra, co to mi to da jeszcze raz? Aha, bo to nie, to jest na ten apel cały chyba.
I should come back to this another time.
No, to ja na apel. Tam jest jakaś kłódka chyba. Albo nie kłódka? Nie kłódka. W drugą stronę.
Revelio.
Uuu, też przypadkowo. Widzę, że tam są skrzynie. Wymiej. Czekaj. Po chuj. Nie będę czekał. Masz to.
Confringo.
Podpolę ci to. Levioso damy se i ten. I to na przykład.
Arresto Momentum. Levioso.
O, Levioso. To się robi Levioso, widzowie. Tutaj mam talent 4 do wykorzystania, ale po co mi? Wszystko umie.
Revelio.
Idziemy szukać dalej. Skrzynka, ale za ścianą. Nie wiem, idziemy na dół, może tutaj coś fajnego będzie. Skrzynka. Wyposażenie mamy pełne. Tak. Mamy pełne wyposażenie. No mamy pełne wyposażenie. Ile rękawiczek. Trzeba to będzie sprzedać, ale to zaraz.
Revelio.
Bożny kurwo. Dałem mnie tu zamek.
O, tu jest zamek. Patrzcie, ile zamków. No. Poziom pierwszy to nie chcę. Poziom pierwszy. Poziom drugi, o.
Alohomora.
No i sprawdźmy, co tu jest trudnego. Rozstawienie jakieś chyba. A tak to wszystko to samo. Włamali myszę.
Revelio.
Revelio. Skarby są nasze. Aha. Czekajcie, zakończę. Game na 3.
Revelio.
Revelio. O, jeszcze nawet to jest. Czyli po prostu dużo skarbów. Będę szukał takich miejsc. Ale chciałbym tylko jak na razie wam pokazać. Coś wypierdolimy z ekwipunku. Żeby zobaczyć, jakie to tam itemy na nas czekają. No spójrz. Elegancko mamy jedno miejsce. Szare rękawice do Quidditcha. Chujnia.
Revelio.
No ale to był taki odcinek bonusowy, pokazowy. Na razie.